Milan strzeli jednego gola z Romą, kupon grany za złotówkę. Roma strzeli minimum jednego gola z Milanem, kupon grany za złotówkę. Minimum dwa gole w meczu pomiędzy Romą a Milanem, kupon grany za złotówkę. Mamy dla Ciebie z Forbetem trzysta złotych za to, że zagrasz sobie dowolny typ z meczu Roma-Milan za jedną złotówkę i jeżeli ten typ wejdzie, dostaniesz trzysta złotych. Ostatnia taka promocja w tym miesiącu, o której powiem zaraz nieco więcej. Witam serdecznie na kanale Obstawiamy, bardzo miło, że wpadłeś. Na początek wielka prośba o zostawienie łapy w górę pod filmem i dziękuję serdecznie za każde kliknięcie. Lecimy z kuponami na dzisiaj. Lecimy z mocną promocją powitalną w Forbecie. Wiem, że kilka, jak nie kilkanaście osób czekało na kolejną taką promocję. Zagraj kupon za złotówkę, dostań trzysta złotych. To właśnie ona wjeżdża w ten weekend i od tego sobie zacznę. Potem przywalimy standardowe konkursy, jakieś zaproszenie do grup i lecimy do kuponów. Słuchajcie, to jest ostatnia taka promocja w tym miesiącu y, organizowana przez Forbeta i przez nas. Jeżeli ktoś czekał, to właśnie teraz będę mówił do tych osób, bo można jedną złotówkę zamienić na trzysta złotych w bonusie i jest to promocja dla każdej osoby, która założy sobie dzisiaj konto w Forbecie z dedykowanego linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Jak sobie zerkniecie na sekcję komentarzy, no to w pierwszym komentarzu od góry jest po prostu link do Forbeta, klikacie sobie w ten link i zaczyna się proces zakładania konta. Trzeba zaakceptować zgody marketingowe, pominąć bonus boxy, rozpocząć proces weryfikacji konta gracza, jak już to konto sobie założycie, to jest standard. No i trzeba wpłacić minimum pięćdziesiąt złotych, tak jak zresztą teraz widzicie, strzałeczkami wam zaznaczyłem najważniejsze informacje. Z pięćdziesięciu złotych pierwsze co musicie zrobić, to musicie na tą promocję poświęcić złotówkę, bo trzeba zagrać dowolny, obojętnie jaki typ z meczu Roma-Milan. To spotkanie jest jutro o dwudziestej czterdzieści pięć, ale zapisać do promocji można się już dzisiaj, żeby to nie uciekło, żeby nie wypadło z głowy. Można to dzisiaj odhaczyć. Czyli gracie sobie na przykład gola Romy za złotówkę, na przykład gola Milanu za złotówkę, na przykład over półtora gola w tym meczu też za złotówkę. Wasz pierwszy kupon na Forbecie to musi być kupon grany za złotówkę na dowolny typ z meczu Roma-Milan. Jeżeli typ okaże się trafiony, to po prostu dostajecie trzysta złotych na grę w bonusie w przeciągu czterdziestu ośmiu godzin. Prawdopodobnie w poniedziałek. Cała promocja. Złotówkę na to poświęcacie, złotówka ryzyka, wybieracie sobie to waszym zdaniem najlepszy, najpewniejszy typ z tego spotkania Roma-Milan i gracie to za złotówkę. Za pozostałą wpłaconą kasę to możecie pograć co chcecie.
I to tak naprawdę tyle. W mega skrócie pierwszy krok: założenie konta w Forbecie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Akceptacja zgód marketingowych, rozpoczęcie procesu weryfikacji konta gracza, wpłata na minimum pięćdziesiąt złotych. To zapisuję do promocji na mecz Roma-Milan. Z pięćdziesięciu złotych gracie za złotówkę. Jeden typ na kuponie, który waszym zdaniem jest najlepszy. Na ekranie jeszcze raz wrzucam wam trzy przykładowe kupony, czyli gol Romy, gol Milanu, over półtora gola w meczu, ale to wy sobie wybierzcie, co waszym zdaniem jest po prostu najlepsze. Możecie zagrać jakiś kurs jeden piętnaście pod totalnego pewniaczka, nie? I jeżeli ten typ okaże się trafiony, ten typ grany za złotówkę, to prawdopodobnie w poniedziałek, no czterdzieści osiem godzin mają od zakończenia meczu. trzysta złotych dostajecie w ramach promocji powitalnej, przypominam, ostatniej w tym miesiącu. Jeżeli ktoś by chciał sobie korzystać, jeżeli mamy tutaj te osoby, które czekały na taką promocję, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Tam jest link do Forbeta, do założenia konta, do odebrania promocji. I trzymamy kciuki za wasze wybrane typy z tego meczu. Zanim przejdziemy dalej, to oczywiście konkursy sobie przywalimy, ale jeszcze do grupy na Facebooku zaproszę, bo grupa się prężnie rozwija. Ponad sto dwanaście tysięcy już nawet ludzi, ostatnio mówiłem, że ponad sto, a to ponad sto dwanaście tysięcy ludzi na grupie facebookowej. Do grupy może dołączyć każdy z was. Jeżeli macie Facebooka, jesteście osobami pełnoletnimi, to serdecznie zapraszam. Wrzucam na ekran jakieś e, te najfajniejsze kupony, które udało mi się z grupy wyłowić. Link do grupy i dostęp, wstęp dla każdego w opisie pod filmem. Klikasz sobie, wysyłasz prośbę o dołączenie i pewnie jeszcze dzisiaj moderatorzy Cię dodadzą do grupy. Serdecznie zapraszam. Jesteście mile widziani. Lecimy z dwoma konkursami. Jeden konkurs standardowo robimy na Facebooku. Na Facebooku prawie codziennie typujecie rzuty rożne, w sensie na naszej stronie facebookowej obstawiamy kropka info, nie? Około dziewiątej będzie dodany kolejny post konkursowy na rzuty rożne. sto złotych do wygrania dzisiaj jest w Forbecie prawdopodobnie, więc serdecznie zapraszam osoby z Facebookiem, też sobie sprawdźcie, bo to jest kasa dla Was tutaj rozdawana. Link do Face'a w opisie pod filmem, tak jak link do grupy i lecimy z konkursem tutaj na, na YouTubie. Dwie dychy w Forbecie do zgarnięcia. Co trzeba zrobić, żeby nie powalczyć? Subskrybować kanał trzeba koniecznie. No i zostawić tą łapę w górę tutaj pod filmem. Dziękuję bardzo. W komentarzu typujecie dokładne wyniki minutę pierwszej bramki. No w dzisiejszym meczu pomiędzy Villarrealem a Realem Madryt dopisujecie swój nick gracza z Forbeta, typujecie do dwudziestej pierwszej. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na Forbet nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. Komentarze do waszej dyspozycji, a ja w końcu lecę do kuponów. Mamy dzisiaj ekipę, która już typowała. Zaczynamy od propozycji Marcina. dwa na trzy kupony trafione. E, I tutaj mamy dwa tysiące sześćset trzydzieści cztery profitu. Z dwudziestego grudnia kupon na rozbiciu był trafiony. Dzisiaj mamy pięćset złotych na trzy typy tak naprawdę. Proszę bardzo, wow. No, no dobra, no jest handicap na Manchester City, no i to powiem Ci szczerze, tak bym się zastanowił z czternaście razy, nie? Dlaczego?
Znaczy to jest typ, jakby ktoś totalnie nie wiedział, o co chodzi w handicapie. No Manchester City musi z Wolverhampton wygrać minimum dwoma golami. Dlaczego ja bym się czternaście razy zastanowił? No cztery ostatnie mecze ligowe Manchesteru City to są trzy remisy z Sunderlandem, z Chelsea, z Brighton i porażka w poprzedniej kolejce z Manchesterem United. Jeżeli dodamy sobie do tego porażkę tą ze środka tygodnia w Lidze Mistrzów z Bodo, no to robi nam się obraz drużyny, która gdzieś tam jest mocno pogubiona. trzy do jednego porażka z Bodo, czerwona kartka złapana przez Rodrigo. No nie wygląda to, nie wygląda to. Ja wiem, że Wolverhampton to są totalne ogórki w Premier League w tym sezonie, totalnie najgorsza ekipa, ostatnie miejsce, osiem punktów w dwudziestu dwóch meczach, pierwsza ekipa do spadku. Nie wiem, może to będzie mecz na przełamanie, ale no bałbym się handicap minus jeden, minus półtora na City dawać. Do tego też mamy drugi handicap, no ale ten handicap już wydaje się troszkę lepszy, bo P S V Eindhoven no w lidze holenderskiej po pierwsze są w formie wybitnej, zupełnie inaczej niż Manchester City. Ostatnich pięć meczów ligowych to są totalnie same zwycięstwa. Oni po dziewiętnastu kolejkach, słuchajcie, mają pięćdziesiąt dwa punkty, są oczywiście liderem. Druga drużyna Feyenoord ma punktów trzydzieści sześć. To już się robi naprawdę przepaść. Grają z N A C Bredą, która jest przedostatnia. No i tutaj to zwycięstwo dwoma golami troszkę bardziej mi się podoba. No i typ, który faktycznie po tym meczu w Lidze Mistrzów z Monako, gdzie Real wygrał sześć do jednego. No tutaj mamy zakład na to zaproponowany w meczu wyjazdowym Realu Madryt z Villarrealem, że Real Madryt nie przegra i dwa gole w meczu zobaczymy. Wydaje się to dosyć rozsądne. No po tym ostatnim meczu, szczególnie z Monako. Coś takiego za pięć stówek od Marcina. Idziemy dalej. E, dalej mamy kupon od Michała. No i tutaj jest walka o trzeci trafiony kupon z trzech podanych. Na razie dwa podane, dwa trafione, dwa tysiące trzysta czterdzieści pięć profitu. Dzisiaj idealnie pod dodatkowy podatek, bo mamy tysiaka na dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt i mamy, słuchajcie, over dwóch i pół goli w meczu e, na szczycie prawie że Ligi Francuskiej, bo mamy pojedynek pierwszego Lens na wyjeździe z Marsylią, która jest na trzecim miejscu i która dzisiaj gra na własnym terenie. Tutaj po prostu over dwóch i pół goli. W meczach ligowych Marsylii kibice oglądają średnio trzy przecinek trzydzieści trzy gola na spotkanie. Dużo. W meczach Lens troszkę gorzej, bo dwa i pół gola na mecz średnio to jest. Tutaj over dwóch i pół goli potrzebny i potrzebne jest zwycięstwo Bayernu Monachium, który gra na własnym terenie z Augsburgiem i dorzucony gol Harry'ego Kane'a, czyli można powiedzieć taki standard, nie? No Harry Kane aktualnie, no wiadomo, no forma cały czas wybitna. Jeżeli chodzi o Bundesligę, dwadzieścia jeden strzelonych goli ma Harry Kane w osiemnastu meczach, no to mówi samo za siebie, nie? Więc tutaj zwycięstwo Bayernu i do tego gol Harry'ego Kane'a, tysiąc złotych na dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt w walce o trzeci trafiony kupon z rzędu. Dalej mamy propozycję od Filipa, który będzie walczył o drugi trafiony kupon z dwóch podanych, bo na razie jeden na jeden z dziewiątego stycznia, tysiąc sto dwadzieścia profitu. O, proszę bardzo, mamy rzuty rożne grane, dubelek na rzuty rożne. Rzuty rożne w meczu Ligi Hiszpańskiej pomiędzy Sevillą a Athletic Bilbao, linijka meczowa, czyli obie drużyny mają nabić kornery. Jeżeli chodzi o ostatnie mecze Sewilli, statystycznie sobie polecimy sześć, siedem, sześć, jedenaście, dwadzieścia. Generalnie z tych ostatnich e, większość meczów, gdzie dokręcają ponad dziesięć rożnych meczowo.
Jeżeli chodzi o ostatnie mecze Bilbao, to mamy dziesięć, trzynaście, dziesięć, dziesięć, dwanaście. No generalnie, jeżeli chodzi o same suche statystyki, pamiętajcie, że to są suche statystyki. Jeżeli chodzi o te suche cyferki, to nie ma się do czego przyczepić. Linia meczowa, do tego jest zaproponowana linia rzutów rożnych Unionu. Union gra u siebie z Borussią Dortmund, no z Borussią, która wiadomo, w lidze no walczy o drugie, trzecie tam miejsce, bo raczej Bayern to już też mocno odjechał. No to Borussia przegrała w środku tygodnia z Tottenhamem na wyjeździe w Lidze Mistrzów, tam czerwona kartka trochę ustawiła ten mecz, bo w dwudziestej czwartej minucie Svensson złapał czerwoną kartkę i troszkę się Borussia posypała, dwa do zera z tym Tottenhamem przegrali, ale to nieistotne, bo ja tu o rzutach rożnych powinienem gadać. Union gra u siebie, Union w ostatnich meczach odpowiednio osiem, trzy, dwa, sześć i cztery kornery, czyli też generalnie jak na linię drużynową nie nabijają tych kornerów najmniej. Tutaj jest propozycja na overa rzutów rożnych Unionu i mamy fajnego dubla na rzuty rożne. Zanim przejdę do kuponu od Kamila za tysiąc pięćset złotych. Discord. Kopalnia typów, kopalnia typerskich pomysłów. Serdecznie Cię zapraszam razem z ekipą tutaj na naszego Discorda. No tak jak powtarzałem ostatnio, powoli turlamy się do dziesięciu tysięcy aktywnych użytkowników. Generalnie to jest takie internetowe forum, w którym możesz, na którym możesz przeglądać kupony, proponować swoje kupony, dyskutować z innymi typerami o tym, co się dzieje w piłce nożnej, co tu warto zagrać, co tu ten, tego. No generalnie, jeżeli te przebitki Cię interesują, ja o tym Discordzie mógłbym opowiadać godzinę, bo zobacz te zakładki po lewej stronie, no tego jest masa, nie? Dołącz sobie, jeżeli chcesz, link jest w opisie pod filmem, posprawdzaj sobie na spokojnie tego Discorda, mam nadzieję, że się zadomowisz. Witam serdecznie i zapraszam. Lecę do kuponu od Kamila, jeden na jeden, dwa tysiące siedemset dwadzieścia złotych profitu. Mamy z dziewiątego stycznia kupon na rozbiciu grany i trafiony oczywiście razy dwa, dzisiaj bez rozbijania. Mamy tysiąc pięćset polskich złotych na siedem tysięcy czterysta prawie. To już jest mocny kupon. No dobra, mamy to fantastyczne Como, któremu Daskie przede wszystkim z naszego Discorda najmocniej kibicuje. Como, które trzyma się w strefie pucharowej. To jest dla nich na pewno coś wielkiego, ale jest to ekipa grająca świetnie. Dość powiedzieć, że w Serie A są na chwilę obecną przed Atalantą, przed Bolonią, przed Lazio. No to jest naprawdę fajna sprawa. Tutaj grają dzisiaj z czternastym Torino, które trzy mecze ligowe z rzędu, trzy poprzednie mecze ligowe przerżnęli. Over półtora gola w tym meczu, jeden z tych goli musi być strzelony przez Como. Como w sześciu ostatnich meczach za każdym razem strzelało gola. Wydaje się to dobrym pomysłem. Do tego over dwóch i pół goli w meczu pomiędzy e, Leicester a Oxfordem, czyli taki klasyczny overek Championship tutaj jest wybrana. Jeżeli chodzi o średnie ligowe, to powiem Ci szczerze, nie są to jakieś giga overowe drużyny, nie? Bo jeżeli chodzi o Leicester, to mamy dwa osiemdziesiąt osiem gola na mecz, dwa trzydzieści jeżeli chodzi o Oxford United. Tutaj potrzebne są trzy gole w meczu, żeby ten kupon żył.
Jest potrzebne zwycięstwo Galatasaray, które ostatnio e, w lidze wypuściło punkty z Gaziantepem, remisując jeden do jednego, co było dosyć dużą niespodzianką, no ale dzisiaj grają z ekipą totalnie najgorszą. Co prawda na wyjeździe, no ale ten Karagümrük to jest osiemnasta lokata z osiemnastu miejsc, dziewięć punktów w osiemnastu meczach, no grają po prostu tragicznie, no mamy starcie lidera z ekipą ostatnią, no co tu dużo gadać, typ na zwycięstwo pod faworyta i jeszcze jest dorzucony overek dwóch i pół goli w meczu pomiędzy Unioną, e, Unionem Berlin a Borussią. Bardzo podobne średnie ligowe, jeżeli chodzi o ilość goli na mecz, bo to jest odpowiednio w spotkaniach Unionu dwa osiemdziesiąt trzy i dwa osiemdziesiąt osiem, jeżeli chodzi o Borussię Dortmund, więc tutaj mamy no mocno grany kupon na prawie siedem tysięcy czterysta złotych. Dalej propozycja od Arka, który będzie walczył o drugi trafiony kupon, na chwilę obecną jeden podany, jeden trafiony z czternastego stycznia, a dzisiaj mamy ta, no pa, jest ten Tottenham, o którym gadaliśmy. Tottenham, który wygrał z Borussią Dortmund, może to też będzie jakieś tutaj drugie życie tchnięte w Tottenham. Totki nie mogą przegrać z Burnley na wyjeździe i minimum dwa gole w tym meczu musimy ujrzeć. No okej, wszyscy doskonale wiemy, że Tottenham w tym sezonie Premier League jest tragiczny i ten sezon nie będzie zaliczony do udanych. Aktualnie czternasta lokata. Ostatnie mecze ligowe, dwa remisy odpowiednio z Brentfordem i Sunderlandem i dwie porażki z Bournemouth i z West Hamem, nie? Burnley jest jeszcze gorsze, bo to jest ekipa przedostatnia, dziewiętnasta lokata na miejsc dwadzieścia. No nie wiem, czy można powiedzieć pod faworyta typ grany, czekaj, kursowo. No kursowo Totki są lekkim faworytem. Tottenham nie może przegrać minimum dwa gole w tym meczu i to samo tyczy się Liverpoolu na wyjeździe z Bournemouth. No dwa takie same ringi tu są zagrane, nie? I, i dwie ekipy na wyjeździe grają. Liverpool też nie może przegrać e, i też minimum dwa gole w tym meczu musimy zobaczyć. Może być jakieś jeden jeden, dwa do dwóch, dwa, dwa do zera dla Liverpoolu. E, I też Liverpool zdaniem bukmacherów kursowo no leciutkim faworytem jest, więc tutaj taka, taka sklejka w sumie dubel na Premier League. Trzy kupony przed nami. No i teraz jest mocna bomba, słuchajcie, od Przemasa. Przemas osiemnaście razy u nas typował na YouTubie, siedemnaście razy y, kupon, y, siedem razy, przepraszam, osiemnaście razy typował, siedem razy trafiał, osiem tysięcy trzysta trzydzieści, osiem tysięcy trzysta trzydzieści siedem profitu, ostatnio jedenastego stycznia kupon na rozbiciu trafiony, a dzisiaj bomboza jest ładowana na overy goli. Jasny gwint, jaki kupon, ty! Słuchajcie, overy półtora gola i overy dwóch i pół goli. Po prostu klasycznie klejone overki. Jeżeli chodzi o overy półtora gola, to mamy taką propozycję na spotkanie pomiędzy Walencją a Espanyolem. Średnia goli dwa i pół, dwa dwadzieścia pięć. Będę te cyferki czytał, jeżeli kogoś to interesuje. Do tego over półtora gola mamy w spotkaniu pomiędzy Lecce mm, a Lazio. No to są underowe ekipy. Najbardziej underowa para z tych wszystkich typów na tym kuponie, bo średnia goli na mecz ligowy Lecce w Serie A to jest równo dwa. Dwa gole na mecz średnio. Lazio jeden dziewięćdziesiąt. Lazio jest bardzo underową ekipą w tym sezonie.
Więc mamy dwa overy półtora gola i trzy overy dwóch i pół goli. Pierwszy z nich to spotkanie Villarrealu i Realu Madryt. No tutaj średnie fajne, bo odpowiednio dwa dziewięćdziesiąt cztery i średnio trzy gole, jeżeli chodzi o Real Madryt. Mamy spotkanie Eintrachtu, który gra na własnym terenie z Hoffenheim. Średnie wybitne, trzy szesnaście i trzy dwadzieścia dziewięć. I mamy jeszcze Belgię dorzuconą. Spotkanie Klub Bruges, które gra na własnym terenie z Zulte Waregem. Tutaj średnia goli trzy, jeżeli chodzi o Brugię, średnio trzy gole na mecz i dwa siedemdziesiąt sześć, jeżeli chodzi o Waregem. No generalnie ci powiem, że te overy, jakby tak sobie na papierze spojrzał, jak te ekipy grają, jakie średnie kręcą, to nie wygląda to źle. Najgorzej pod względem samych suchych cyferek, no wygląda spotkanie Lecce Lazio, nie? Bo to są naprawdę underowe ekipy, ale tu Pitos jest mocny ładowany i mocny Pitos może wrócić. I za to kciuka trzeba zaciskać. Dwa kupony przed nami. Jeden z nich jest od Wiktora. Jeden na jeden dzisiaj walka o drugi trafiony kupon. tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt sześć profitu z czternastego stycznia. Mamy, słuchajcie, tak, minimum jedno trafienie Villarrealu z Realem Madryt i do tego rzuty rożne dokręcone przez Villarreal, czyli rzuty rożne drużynowe. Jeżeli chodzi o ostatnie mecze Villarrealu pod kątem rzutów rożnych, trzy, jeden, dwa, pięć i jedenaście. To jeden i dwa jest do wywalenia, trzy, pięć, jedenaście dobrze wygląda, ale trzeba mieć na uwadze, że no, potrafią zagrać takie mecze, gdzie nie dorzucają w ogóle rożnych praktycznie. Do tego mają strzelić minimum jednego gola. I mamy jeszcze spotkanie z Holandii, N E C Nijmegen z Zwolle. Tutaj jest proponowany, no nie dziwię się, nie dziwię się, over dwóch i pół goli jest proponowany. Dlaczego mówię, że się nie dziwię? Bo średnia goli na mecz ligowy N E C Nijmegen to jest cztery trzydzieści osiem. Kurwa, cztery trzydzieści osiem, toż to jakby w hokeja grali. osiemnaście meczów zagranych, czterdzieści siedem trzydzieści dwa bilans goli i trzy czterdzieści dwa średnia goli Zwolle, dwadzieścia pięć czterdzieści bilans goli po dziewiętnastu spotkaniach, nie? Dorzucone rzuty rożne tutaj są, jeżeli chodzi o ostatnie mecze N E C Nijmegen, meczowo rzuty rożne pięć, osiem, dziewięć, dwanaście, dwanaście i ostatnie mecze Zwolle dziesięć, dziewięć, cztery, czternaście, dwanaście. Taka sklejeczka tutaj od Wiktora. No i ostatnia propozycja na dzisiaj od Patryka. Tu bardzo ładny wstęp był, dobry debiut. jeden na jeden, dwa tysiące trzysta trzydzieści dwa profitu. szesnasty styczeń na rozbiciu kupon trafiony. Dzisiaj też na rozbiciu kupon grany. Mamy zwycięstwo Lipska. Lipsk gra, słuchajcie, na wyjeździe z Heidenheim i faktycznie, jak sobie spojrzysz na sytuację w tabeli, n-, nawet mimo tego, że ten Lipsk potrafił ostatnio potracić punkty z Unionem, z Leverkusen, no czy oczywiście z Bayernem Monachium, no to z takim Heidenheim, które turla się po strefie spadkowej, czy tam pierwszym miejscu bezpiecznym, powiedzmy bezpiecznym, no to Lipsk jest tutaj faworytem, nie? Jeżeli oni chcą walczyć o Ligę Mistrzów, bo aktualnie przed osiemnastym rozgrywanym meczem, okej, oni mają jeden mecz mniej zagrany, no ale są na miejscu dającym Ligę Europy, wcale nie Ligę Mistrzów. Oczywiście ta strata jest minimalna do tej strefy Ligi Mistrzów, ale takie mecze pewnie trzeba wygrywać. Do tego mamy dorzucone over półtora gola w meczu pomiędzy Sevillą a Athletic Bilbao. No i tutaj jeżeli chodzi o średnie goli, to jest odpowiednio dwa dziewięćdziesiąt na mecz Jeżeli chodzi o spotkania Sewilli, to jest świetna średnia i dwa trzydzieści pięć, jeżeli chodzi o Bilbao i coś takiego grane dwa razy, o drugi trafiony kupon z dwóch podanych, a przypominam Ci jeszcze, bo Ty możesz sobie zagrać kupon za złotówkę, na przykład gol Romy z Milanem, albo gol Milanu z Romą, albo po prostu over półtora gola w tym meczu za złotówkę. Jeżeli zagrasz sobie w Forbecie dowolny typ z tego meczu i ten typ wejdzie za złotówkę, to dostaniesz trzysta złotych w bonusie na grę. I jest to ostatnia taka promocja w tym miesiącu, dostępna dla każdego, kto założy sobie konto właśnie w Forbecie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Jak sobie klikniesz w ten link do Forbeta, to na dole strony będziesz miał takie magiczne zarejestruj się, czy tam załóż konto. No i zaczyna się proces zakładania konta. Akceptujesz zgody marketingowe, rozpoczynasz sobie na spokojnie proces weryfikacji konta gracza i trzeba wpłacić minimum pięćdziesiąt złotych. Te czynności zapisują Cię do promocji na mecz Roma-Milan. Z pięćdziesięciu złotych pierwsze, co musisz zrobić, to musisz zagrać obojętnie jaki typ, jeden typ na kuponie z tego meczu, z meczu Roma-Milan. I tak jak mówiłem, to może być gol Romy grany za złotówkę. To może być gol Milanu grany za złotówkę. To może być over półtora gola w tym meczu grany za złotówkę. Dowolny typ sobie wybierasz. Twoim zdaniem najpewniejszy, najlepszy. Ładujesz to za zetkę, za pozostałą kasę możesz pograć co chcesz i jeżeli ten zagrany przez ciebie typ wejdzie, to po prostu dostaniesz trzysta złotych w bonusie na grę za to, że z tej promocji sobie skorzystałeś. Prosty temat to jest. Osoby zainteresowane odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Tam jest link do Forbeta, można działać. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tej promocji, też zostawcie w komentarzu, na pewno odpowiemy, żeby wszelkie wątpliwości rozwiać. Za oglądanie do samego końca dziękuję i oczywiście przybijam typerską piątkę. Pozdro, siema, elo! Zieloności!